Moi drodzy, witam was serdecznie w odcinku specjalnym, w którym będziemy sobie testować najbardziej popularne mukbang videos na YouTubie i będziemy brać tutaj ogólnoświatową skalę, ponieważ jak wiecie, polskich mukbangów nie ma za wiele w internecie. Takich kanałów typowo ASMR-owych, których mukbangi jest w Polsce mało, natomiast na świecie jest to bardzo popularne. Mam wrażenie, że szczególnie azjatyckie kanały to jest po prostu jakaś wylęgarnia mukbangów i mówię to oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Zobaczycie, jakie oni porcje jedzą, to jest coś, co rozwala banie. A druga rzecz, która rozwala banie masakrycznie, jak dla mnie, jest liczba wyświetleń, które te filmy kręcą. I nie będę dłużej tutaj zamulał. Przechodzimy do pierwszego filmu, moi drodzy. Ustawiłem sobie to właśnie jako kryterium wyświetlenia i ten film, który wygrywa, ma 202 miliony wyświetleń. Filmik ASMR, czajcie to. Co prawda nie jest to taki do końca film typowy ASMR, w znaczeniu jak ja postrzegam ASMR, ponieważ jest tu bardzo głośno na początku. Jest jakaś muzyczka, oni tu przygotowują się, więc pozwoliłem sobie to pominąć i zaczniemy sobie tutaj od tego fragmentu, gdzie oni już jedzą. Także pozwólcie, że to włączę.
제가 깔끔히 먹을게요.
그냥 참지 마요.
오.
Nie wiem, jaki kanał Suji, jakoś tak się nazywa. Ale jest tu dużo chińskich znaków, więc nie będę próbował nawet tego czytać. Rozbawiło mnie to, z jaką powagą i takim podziwem ta partnerka spojrzała na niego w momencie, kiedy on łykał ten wielki kawałek ryżu.
괜찮아요?
많이
Są angielskie napisy, całe szczęście.
아파요.
Dobra, dawajcie tego kurczaka.
To jakaś pizka chyba wjeżdża.
준비하시고 쏘세요.
쏘세요.
Wygląda trochę jak taka pizka domowa na takim cieście kupnym ze sklepu. Pizzę, które ja czasem robię, takie ulepy właśnie tak wyglądają.
아, 맛있다.
Koleś nie dość, że zjadł szybciej od niej, to jeszcze musi doprawić, żeby było mało. Gdzie oni to mieszczą? Dobra, w końcu kurczaczek.
와, 진짜 붉었다.
Mega.
맛있겠다.
아, 맵다. 매워? 매워. 잠시만. 나. 아, 이거 치킨은 너무 <laughs> 매워가지고 마요네즈 뿌려 먹을게요.
Dodajmy trochę jeszcze fatu, jakby było mało. Majonezik zawsze spoko. Dobra, to jest jeden taki film, lecimy z kolejnym. Kolejny jest też tego samego kanału. Więc tylko sobie tak pokrótce go przelecimy, a później poszukamy czegoś innego.
Tu mają jakieś pierogi takie ciekawe. Fajnie to wygląda, fajnie chrupią. Oh nice. Ej, głodny się zrobiłem. Ten całą pałę wsadził. Naraz prawie zjadł. Nieźle. Jestem pewien podziw dla tych ludzi. Lecimy dalej, bo chcę jeszcze popróbować jakieś inne kanały, które też mają duże wyświetlenia, więc pozwólcie, że ominę ten kanał. Tu jest jakaś huba, a to jest short. A ja chcę oglądać dzisiaj takie dłuższe filmiki. Tu mamy CEO ASMR, Galaxy, Honey, Jelly Candy. Jakieś takie niebieskie galarety gościu chyba będzie jadł. Tam jest już jakaś muzyka i ja się boję, że za tę muzykę dostanę bana. Już kiedyś dostałem przy jednym filmie. Ups. Bez muzyki. Proszę Państwa, kanał ma 9 milionów subów, a ten film ma 162 miliony wyświetleń.
오. Rock candy.
Rock Candy. Już sam dźwięk sprawia, że chcę się wybrać do dentysty. Serio, nie wiem, czy bym to zjadł. Bałbym się, że mi się jakiś ząb ukruszy.
Wiecie, po 30 to trzeba uważać, bo każdy ruch może być tym fałszywym i tym ostatnim. Co to za oczy?
셔.
O, to ładnie wygląda. To wygląda jak kapsułka do zmywarki. Autentyk. Dobra, lecimy dalej. Mieliśmy niebieski mukbang, mieliśmy wyżerkę. Zobaczmy, co mamy dalej. Short pants. No właśnie, nie chcę shortów, nie chcę shortów. Okej. Chicken mukbang, a to znowu ci, Sulci. Okej, Honiu ASMR. Tu jakieś ośmiorniczki, no zobaczymy jakieś takie owoce morza, to może być ciekawe, krewetki. Zerknijmy. Takie małe krewetki uwielbiam. Nie lubię tych dużych tygrysich, ale te małe są. Pamiętajcie, żeby nie jeść ogonka.
Zawsze mnie to przeraża, że oni jedzą takie ogromne porcje na raz do ust biorą i zawsze mam gdzieś z tyłu głowy, że ja to bym się chyba zakrztusił, albo przynajmniej bałbym się, że się zakrztuszę. Smacznie to wszystko wygląda. Teraz to jeszcze mlekiem piję. No dobra, lecimy dalej. Były owoce morza, było dużo mięsa. Omijam cały czas ten jeden kanał, widzę, że on tu przoduje w tych wysokich wyświetleniach tak naprawdę to tutaj zostawiły te kanały z tyłu. Tu jest koleś, którego kiedyś oglądałem, chyba nawet na kanale, więc też go pominę. Chciałbym coś takiego jednak pokazać, czego nie było. Tu słodycze. O, to mi się podoba. Mukbang KFC Fried Chicken. To się odnajdziemy, moi drodzy. Tu się odnajdziemy. Nice. Ale jestem głodny.
Super dźwięk. Podoba mi się. Przewinę troszkę. Też nie polubię. Już wiem, co teraz czujecie. Już teraz wiem, co czujecie, jak oglądacie moje filmy wieczorem. Sorry. Właśnie mam wrażenie, że w Polsce pałki nie mają takiej fajnej panierki. Hot Wingsy i wszystkie te piersi z kurczaka takie z KFC mają fajną, chrupiącą panierkę, ale te pałeczki właśnie mają taką panierkę, taką rozmokłą zawsze i to mi się nie podoba w tych pałkach. Tutaj coś ma mega fajnie chrupiącą. Czy jaka?
Zobaczymy jeszcze. Kolej zrobił mi smaka. Chyba ten odcinek najbardziej podobał mi się ze wszystkich, ale to pewnie dlatego, że taki typ jedzenia, który mi najbardziej przypada do gustu. No dobrze, moi drodzy, bardzo dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście widzieć więcej odcinków właśnie w stylu przeglądania, być może też jedzenia i mukbangów takiego typu ASMR na YouTubie, czy też na TikToku. Będziemy sobie próbować to urozmaicać, bo myślę, że to jest fajny cykl. Ja się przy tym dobrze bawię. Z tego co wiem, wy się też całkiem dobrze bawicie, więc czemu by tego nie kontynuować? Tymczasem życzę wam dobrej nocki, słodkich snów i jak zwykle do zobaczenia w kolejnych filmach.